Hej, tu LaicFear. Witam was w nowej serii Minecraft Podróże po klockach. Jest ze mną Chomik.
Cześć, cześć.
Dobra, teraz już tak na poważnie. Nie ma tamtej serii, ponieważ dostaliśmy możliwość zarabiania pieniędzy na filmach, a tamte nasze filmy nie miały praw autorskich, a tak dokładnie w intrze była ta piosenka i nie miała ona praw autorskich od nas.
No. I teraz będziemy kręcić.
No i to jest nowy świat na 1.8 wersji.
Będziemy trochę szybciej kręcić. No. Będziemy szybciej kręcić, bo jak widać nieraz nie mamy czasu.
No właśnie.
Nieraz tak wyjdzie, że nie nakręcimy, więc. Ale dzisiaj wyjątkowo nakręcimy.
Mieliśmy dużo kartkówek, testów, w ogóle jakieś problemy z łączeniem od nas itp. itd. Lagi mieliśmy na serwie. No i niestety był niewypał. Nie mogliśmy nakręcić żadnego odcinka.
No.
A jak na razie, jeżeli ktoś z was potrafi robić intra, to bardzo bym prosił o wiadomość, w sensie tego właśnie, dla zrobienia dla nas.
Tak. No właśnie. Może na dwa odcinki, może wejść.
Mamy już 23 widzów, bardzo się z tego cieszymy, no i jeszcze 7 i będzie konkurs.
No. Siódmy konkurs. Wymyślimy tam jakiś.
Coś tam będzie, albo do wygrania konto premium, albo coś innego, a zresztą nie będę wam zdradzał jakichś tam przywilejów konkursu czy czegoś tam, tylko dowiecie się, jak już będzie.
Ej, noc się robi.
A żeby był, no to jeszcze 7 subów.
Noc się robi.
Już się no zrobi? Nie, no nie.
Dobra, już mam 40 drewna. Zaraz będzie...
Ja mam jeden stack i jeden do craftinga i 16.
Ja mam jeden z taki, że... Ja też! <laughs> Dobra, chodź. Uciekamy. Na tę górkę.
O, tutaj jest ten wełna. Jocie, ale góry.
Wełna czy owca? O, dwie. Ty idź po tamtą, ja po tamtą.
Okej.
O, tu jest jeszcze jedna. Na dole. Muszę też ją...
No to ty wyjdziesz, ja się prześpię.
No.
Chodź tu.
O!
Baranie łbie. Okej.
Dobra.
Masz już 3?
Jeszcze jedna. Idę po nią.
To ja się tutaj wkopię w ziemię.
Chodź tu, psinko. A, sobie.
Chodź tu! Ama! Ama!
Już?
Tak.
No to dawaj.
Wyskoczyłem.
Hop, hop, hop.
Obok.
No, chodź tu.
Obok jest.
Okej, dobra. No to ty wyjdź z serwera, ja się tutaj zamuruję.
No.
Sorry, że jest ciemność. Chwilowa ciemność. Uuu, strasznie. <clears throat> Dobra. Śpimy. O, rano. Dobra, już możesz bić.
Dobra, jestem gotowy do rzeczy niemożliwych i możliwych.
Okej, no to moment. Chodź tutaj, zrobimy sobie po kilofie.
Po co ja robię crafting? Najpierw ja robię kilo i zaraz nam zrobię te kamienne. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Jeszcze musi być na piecyk.
Ja już mam 6,
Ja 8, 9, 10,
8, 9, 10, 11,
12, 13. Dobra, i chodź.
13. Okej, czekaj, jest tu gdzieś węgiel? Pu, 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 pu.
Piecyk mamy.
Węgiel, węgiel, węgiel. Tutaj nie ma. O, tam jest.
Piecyk mamy.
Piecyk? Nie, nie mamy.
Ja mówię, że mamy.
A, już mamy, dobra.
Ej, daj mi cobblestone'a zrobić kilof.
Za chwilę. Jest węgiel. No tylko dwa, no nie, no bez żartów.
Dobra, mamy kilofy. Teraz musimy iść. O, zrobię miecz.
Nie, no nie, oni żartują przecież, nie?
No.
No to, nie żartują. Dwa węgla, nie? Jakie chamstwo, kurde. Masz.
O.
Masz tutaj tego. Łap.
Dobra, już zrobiłem. Skopałem sobie. Mamy 8 pochodni.
Dobra. Już za chwilę będzie koniec odcinka, żeby nie przedłużać.
Nie, dalej będzie.
Nie. Ło kur... Nieważne. Ja pip, pip. Chodź tu do mnie. Zobacz to.
Jezu, pip!
Zobacz to, co u mnie jest.
No tak, muszę...
Chodź ty głupia owco. Ja cię pip.
No chodź tu, ty.
Już idę.
Przynajmniej się przydaje na coś drewniany kilo. Żebyś ty to zobaczył.
Dobra.
Szkoda, że nie mamy żelaza.
Jest tam. O the fuck! LOL!
Niezły zwierzyniec, nie?
No. Ej, muszę iść po drewno.
Ja mam.
A masz? Muszę iść po świnkę. Muszę iść do masarni.
Gdzie ty jesteś?
Do wody spadłem.
Spoko, biegnę.
Uuu, ale podzi.
Kurczę.
Wow.
No. Ja pitole.
Ja.
Gdzie ty?
No tu.
Gdzie?
Już jestem na tym stonie i na gravelu stole.
E?
Na gravelu stoję.
Wy?
Teraz kopię sobie gravela.
Gdzie ty jesteś, kurwa, no?
Węgiel! Koło węgla się spotykamy.
Ja pierdolę.
Koło węgla.
O kurwa. Przepraszam za pip. No gdzie ty jesteś, no?
No już, patrz. Widzisz? On, widzisz mnie?
Nie, nie widzę.
A teraz?
Nie.
Poczekaj. A teraz?
Nie.
A teraz?
No nie widzę cię, no.
Nie, nie. Tu gdzie jest tu gdzie jest kaktus.
Dobra, ja zrobię cięcie, jak już się znajdziemy, to wam się pokażemy. Więc cięcie. I jesteśmy z powrotem. Jak widać, znalazłem go. Był gdzieś tam na drugim krańcu świata.
No.
Masz tego miecza?
Nie.
A masz craftinga?
Tak.
To zrób.
O, mam craftinga, co? Wow.
Masz tutaj patyki. No, co za... Po co ty dwa zrobiłeś?
Nie wiem.
Co za inteligent.
Tak mi się wyśniło.
Łap.
Poczekaj, idę do...
Ja tutaj nie czekam.
Ej! Ej, mam takiego buga, że widzę Endermanów dalej. W dal. Ty, Endermany są w dal.
Cheater.
LOL? Bóg? Bóg czy to prawda?
Oj, ale lak. Łap. Ubijaj owce na wełnę. Szkoda, że nie ma żelaza. Poczekaj chwilę, nie ubijaj ich. Masz żelazo?
Nie.
O matko, to poczekaj, no nie ubijaj ich, znajdziemy.
Poszukam.
Gdzieś tutaj musi być, nie?
Widzę tę dziurkę i poszukam. Tu nie, oczyszczona dziurka.
Prawa fizyczne. Ej, ja tam widzę Endermanów. Idę tam do nich.
Nie idź tam, po gówno tam pójdziesz, żeby cię zabiły.
Mają klocki.
No to co z tego, że mają klocki? Niech se mają.
O, dziurka.
Węgiel.
Coś tam będzie.
Ty idź po węgla. Słyszysz?
Pomocy! Pomocy!
No zostaw debil, kurwa. Zawsze musi mieć jakiś problem.
No, a pająki. A tu jest węgiel. Dobra, pójdę po ten węgiel. Nie idź tam, bo tam są pająki.
O fuck.
Ja nie mówiłem.
Mówię czerwone oczka. Cip, cip. Albo wiecie co, ja stąd wyjdę.
A nie mówiłem. Mam węgla. Jedno mięsko. Spożyjemy. Niam, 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 niam. Pójdę z tobą tam. Jesteś? Halo?
Nie, nie ma mnie.
Ja! A tu pająk jest. Goni mnie.
Dobra, ja myślę, że na tym zakończymy odcinek.
Pomocy, on goni.
My poza odcinkiem będziemy szukać żelaza.
Pomocy!
Gdy je znajdziemy, będzie odcinek.
Pomocy!
Więc trzymajcie kciuki, żeby było żelazo.
A masz, a masz, a masz ty!
Dobra, ja go pójdę ratować, jak tylko stąd wyjdę.
Pokrako! A, pokraka, pokraka!
Dobra, no to na dzisiaj to koniec odcinka, więc do zobaczenia i cześć.
No, do zobaczenia, cześć.